Nadaję z ceremonii wręczenia nagród za 12. edycję. Cieszę się z tego sezonu. Był fajny, wyjątkowy. Myślę, że każda edycja jest na swój sposób wyjątkowa i unikalna. Mam nadzieję, że kolejny sezon też zaliczymy do udany, że będzie kilka niespodzianek, że wy będziecie się dobrze na nim bawić. Dziękuję wam, fajnie się na was patrzy na boisku i dziękuję Marcinowi, że jemu się chce. Przy okazji wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Większość naszych zawodników występuje w drużynie Sokoła od kilku lat. Tak naprawdę trzon zespołu nie zmienia się od kiedy zaczęliśmy grać w amatorskiej lidze piłki nożnej. Jeśli miałbym powiedzieć jedną receptę na sukces, jeśli chodzi o ligę wrocbal, to jest konkretny cel, który sobie założymy, konsekwentna jego realizacja i niepowtarzalna atmosfera, którą trzeba wytworzyć w drużynie. Nie da się wygrać w Ligi wrocbal, jeśli drużyna nie będzie zżyta ze sobą, zgrana, jeśli każdy zawodnik w 100% nie będzie popierał swojego kolegi z zespołu. I to nie chodzi tylko o piłkę nożną amatorską, ale chodzi o relacje, które wypływają ponad to.
Udało mi się znaleźć najliczniejszą grupę tifosek. Dziewczyny, mam do was kilka pytań. W jakiej drużynie grają wasi faceci? White Panthers! Które miejsce zajęły White Panthers? Pierwsze! A czy wy lubicie piłkę nożną? Nie! Powiedz nam, w jaki sposób dziewczyny White Panthers motywują swoich facetów do zdobycia jak największej ilości goli?
Jak prawdziwa kobieta i w kuchni, i w łóżku.
Awansować wyżej, jak zwykle. Taki cel sobie stawiamy przed każdym sezonem. Będzie ciężko, bo jak zwykle możemy mieć problemy kadrowe, ale liczymy na naszego super zawodnika Bartosza Glińskiego, który okazał się być strzałem w dziesiątkę w poprzednim sezonie i w dużej mierze przyczynił się do naszego awansu. Mam nadzieję, że w nadchodzącym sezonie stanie na wysokości zadania. My wesprzemy go swoją siłą, determinacją i dzięki serdeczne. Pozdrawiam ekipę w Wrocławiu.
W dalszym ciągu jesteśmy na imprezie kończącej sezon wiosenny, a mnie udało się złapać Maćka, najlepszego strzelca Superligi. Maćku, powiedz nam, jaką drużynę reprezentowałeś w ostatnim sezonie?
Najlepszą i niepowtarzalną drużynę Blitz Wrocław.
Zostałeś najlepszym strzelcem. Ile goli udało ci się strzelić?
No niestety tylko 12, bo kontuzje mnie troszkę przeszkadzały mi bardzo w zdobyciu większej ilości.
Z kontuzją zostać królem strzelców to jest naprawdę duży sukces. Powiedz mi, ile w życiu udało ci się strzelić najwięcej goli w jednym meczu, niekoniecznie we Wrocławiu?
No udało się tam strzelić chyba 6 bramek.
Bardzo fajny wynik. Mam nadzieję, że szybko wyleczysz kontuzję i wrócisz na wrocławowe boiska. Dziękuję.
Dzięki.
Bardzo lubię Ligę Wrocbal i w związku z tym, że to była 13, czy teraz będzie 13. edycja, mam nadzieję, że w 34. edycji albo 56. najlepszym bramkarzem Superligi zostanie mój syn. Marcin, dziękujemy za świetną ligę, pozdrawiam.
Mam tutaj ze sobą jednego z kluczowych sędziów Ligi Wrocbal, który twierdzi, że połowa ligi go nienawidzi, co oczywiście jest bzdurą, i jednego z najstarszych stażem zawodników, reprezentanta i kapitana drużyny Aztec.
Najmłodszy.
Kapitanie, prosimy o słowo komentarza na temat ostatniego sezonu.
Wydaje mi się, że zostało na bardzo wysokim poziomie. Gratuluję wszystkim. Było dobrze.
Dziękuję bardzo. Panie sędzio, proszę o słowo komentarza na temat następnego sezonu.
Następny na pewno będzie lepszy niż ten poprzedni, jak co roku, to na pewno. A po drugie, tak w ramach wyjaśnienia, no my sędziowie zawsze jesteśmy tymi niedobrymi, złymi i to ponoć zawsze my ustawiamy te wyniki w czasie meczu.
Prawda jest taka, że staramy się to robić jak najlepiej. Wiadomo, mamy gorsze dni, mamy czasem słabsze decyzje, czasem nie wszystko widzimy. W tym roku też było wiele kontrowersji, ale uwierzcie nam, nie robimy tego specjalnie. A gdybyśmy prezentowali naprawdę o wiele lepszy poziom, to sędziowalibyśmy zazwyczaj we wtorek i w środę o 20:45 na dwójce, jedynce bądź N-Sport, a nie we Wrocbalu. Tak czy siak, dziękujemy, przepraszamy i życzymy powodzenia w przyszłym roku.
Ja myślę, że sędziowie są ulubionymi biegającymi po boisku, jeżeli drużyna wygrywa. Jest z nami również Milka, jeden z najważniejszych koordynatorów rozgrywek. Kochany Milko, prosimy Cię o komentarz na temat ostatniego sezonu rozgrywek.
Myślę, że był to najlepszy sezon, najlepsze rozgrywki spośród tych, które były dotychczas.
Na Dolnym Śląsku.
To na pewno. Mamy nadzieję, że kolejne będą jeszcze lepsze. Życzymy powodzenia i oby tak dalej.
Dziękuję bardzo.